Godzina dziewiętnasta trzydzieści to jest główne wydanie wiadomości. Hanna Lis, witam Państwa. Zobaczmy, co dzisiaj w programie. Szczyt bezsilności. Kraje Unii mówią nie sankcjom wobec Rosji. Powtórka z koszmaru. Huragan Gustaw pustoszy Nowy Orlean. Nie pomagają żyć, nie pozwalają umrzeć. Kolejny Polak prosi o eutanazję.
Sam siebie dziwię. Tyle lat wytrzymać, to nie jest miesiąc, rok czy dwa, to jest trzydzieści lat.
Ale zaczynamy od unijnego szczytu w sprawie Gruzji. Europa wciąż wyraźnie podzielona, ale dziś z Brukseli przemówiła jednym głosem. Zwolennicy twardego kursu wobec Moskwy przegrali. Unia Europejska postanowiła pomoc dla Gruzji tak, sankcje dla Rosji nie. W stolicach Belgii, Rosji i Gruzji są Michał Adamczyk, Wiktor Bater i Dariusz Bohatkiewicz. Witam Was wszystkich, ale na początek Bruksela. Michale, pamiętamy bardzo twarde słowa prezydenta Kaczyńskiego, który kilka dni temu mówił, będziemy walczyć do upadłego. Powiedz, co konkretnie udało się wywalczyć?
Był to nadzwyczajny szczyt, ale żadne nadzwyczajne decyzje nie zapadły. Unia wprawdzie potępiła działania Rosji, ale sankcji wobec Moskwy ani politycznych, ani gospodarczych nie będzie, przynajmniej na razie. No chyba że sankcją nazwiemy odłożenie rozmów o nowym partnerstwie z Rosją do czasu respektowania przez Moskwę planu pokojowego, zapowiedział to francuski prezydent. Wspomniałaś o zdecydowanych słowach polskiego prezydenta i Lech Kaczyński znów, tym razem już w Brukseli, przemówił stanowczym tonem. Będzie domagał się zwołania kolejnego unijnego szczytu, jeśli w ciągu tygodnia Rosja nie dostosuje się do sześciopunktowego planu pokojowego. Konkretnym postanowieniem jest to, że Unia powoła specjalnego przedstawiciela do spraw kryzysu w Gruzji, ale dalej już konkretów brak, bo nie wiadomo, czym dokładnie miałby się zajmować. Podsumowując szczyt, który zakończył się pół godziny temu, prezydent Francji Nicolas Sarkozy powiedział między innymi, że Jałta to już przeszłość i Rosja musi w pełni respektować sześciopunktowy plan pokojowy, który zresztą sam Sarkozy negocjował. Przed budynkiem parlamentu gruzińskiego obok tej narodowej powiewa też unijna flaga, tak jak zresztą w wielu innych miejscach w Tbilisi. I choć Gruzji wciąż daleko do europejskiej wspólnoty, Tbilisi i Bruksela nigdy dotąd nie były tak blisko. Gruzja liczy na Unię i potrzebuje jej wsparcia. Teraz usłyszała to, na co czekała.
Gruzja jest krajem, którego integralność terytorialna została naruszona, kraj w dużej części został zniszczony i naszym obowiązkiem jest niesienie pomocy.
Chodzi o wsparcie finansowe, pomoc humanitarną, deklarację utworzenia strefy wolnego handlu, a także o ułatwienia wizowe dla Gruzinów.
Dziękujemy za wsparcie ekonomiczne, polityczne. Chcieliśmy być bliżej Unii i dziś jesteśmy.
O pomocy dla Gruzji na tym szczycie mówiono wiele. O Rosji też. Jest krytyka, ale żadnych kar dla Moskwy nie będzie.
Jesteśmy zależni od rosyjskiej energii, a Rosja od europejskiego rynku. Ta wymiana jest bardzo ważna.
I to jest główny powód braku bardziej zdecydowanej reakcji Unii. Bruksela najwyraźniej nie chce drażnić Moskwy. Grozi jedynie odwołaniem listopadowego szczytu Unia-Rosja. Na brukselskim szczycie Polskę reprezentowali prezydent, premier i minister spraw zagranicznych. Lech Kaczyński i Donald Tusk razem lecieli samolotem, ale na lotnisku w Brukseli byli już osobno i oddzielnie dotarli na obrady. Łączyło ich wspólne stanowisko w gruzińskiej sprawie.
Odmowa uznania dla secesji była powszechna, absolutnie powszechna. Nawet te kraje, które postulowały wysoce umiarkowaną postawę, z tą, tymi decyzjami, a w szczególności z uznaniem przez Moskwę tych decyzji się nie zgadzały.
Przy tym stole głosy poparcia dla Rosji nie padły, ale słychać było je na zewnątrz. W prorosyjskiej demonstracji wzięło udział kilkanaście osób.
Нужно прекратить одностороннюю пропаганду антироссийскую, которую вы ведете.
Trzeba skończyć z tą jednostronną, antyrosyjską propagandą, którą wy prowadzicie. To przypomina Goebbelsa i drugą wojnę światową.
Вы ведете, вся пресса ведет.
Unijni przywódcy uznali, że konieczne jest wsparcie dla państw zza wschodniej granicy. Chodzi tu między innymi o Ukrainę, choć konkretów brak. Szczyt w Brukseli był taki, jakiego można było się spodziewać. Wprawdzie były mocne słowa, ale wspólna deklaracja jest bardzo dyplomatyczna. Taka, by chłodne dziś relacje między Moskwą a Brukselą nie stały się lodowate. Michał Adamczyk, Wiadomości, Bruksela.
Łączmy się teraz z Moskwą i Wiktorem Baterem. No cóż, nie ma sankcji, ale Europa stara się jeszcze grozić palcem Moskwie, strasząc odwołaniem szczytu Unia-Rosja w przypadku niewycofania się Rosjan ze stref buforowych. Powiedz, czy tego typu ostrzeżenia w ogóle jeszcze działają w Rosji, czy już jest absolutne poczucie triumfu?
Już kilkakrotnie o tym mówiliśmy, że Rosja podobnymi pogróżkami się nie przejmuje, ponieważ uważa i cały czas to powtarza, my jesteśmy tak samo potrzebni Zachodowi, jak Zachód nam, w związku z czym żadnego odwołania szczytu nie będzie i nowa umowa o współpracy Unia Europejska-Rosja zostanie podpisana. Ale jakby, żeby osłodzić tę gorzką pigułkę w postaci w miarę łagodnego stanowiska Unii wobec Rosji, dzisiaj rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych zaproponowało Zachodowi udział zachodnich obserwatorów, na przykład z ramienia O B W E, a wręcz w dalszej perspektywie zagranicznych policjantów w strefach piętnastokilometrowych strefach buforowych wokół południowej Osetii i Abchazji. Ale tak na dobrą sprawę, co powodowało i co przyczyniło się do takiego, a nie innego stanowiska Unii, najlepiej wyjaśnił w dzisiejszym wywiadzie dla rosyjskiej telewizji premier Władimir Putin.
Я пока не вижу никакого охлаждения. Разговоров много,
Nie widzę żadnego ochłodzenia relacji z Zachodem. Jest dużo emocji i dużo rozmów, ale nie ma żadnych praktycznych posunięć, które by o tym świadczyły.
эмоций много. Пока никаких практических шагов говорили бы охлаждения нет, не вижу.
My postępujemy moralnie i zgodnie z prawem międzynarodowym. Jeśli niektóre z państw europejskich chcą służyć politycznym interesom innych, proszę bardzo, nie możemy ich powstrzymać.
Надеюсь, что этого не произойдет. Ведь как бы
I chwilę potem premier Władimir Putin dodał, bliższa ciału koszula, dlatego ci, którzy nie chcieli nas radykalnie potępić, wiedzą, że Europa w pięćdziesięciu procentach jest uzależniona od rosyjskiego gazu, w dwudziestu pięciu procentach od rosyjskiej ropy naftowej. Skoro chcecie surowców energetycznych, nie będziecie szli z nami na konfrontację. I to, o czym mówił Władimir Putin, stało się dzisiaj w Brukseli.
Z Moskwy Wiktor Bater, dziękuję. A więc w Rosji niewzruszony spokój po szczycie. A co w Gruzji? Zapytajmy Dariusza Bohatkiewicza, który od dwóch tygodni niezmiennie jest w Tbilisi. Czy Gruzinom wystarczy to, co dziś usłyszeli w Brukseli? No bo umówmy się, usłyszeli raczej niewiele.
Oczywiście, że nie wystarczy. Gruzini są bardzo rozgoryczeni. Przede wszystkim liczyli na sankcje wobec Moskwy, teraz przede wszystkim liczą na hojną pomoc humanitarną i finansową ze strony Unii Europejskiej, a także liczą na zniesienie reżimu wizowego. Gruzini, mimo że są rozgoryczeni, nie są załamani. W rozmowie z nami mówią, co prawda Unia Europejska wybrała rosyjską ropę i rosyjski gaz, ale my wierzymy, że jeśli nie teraz, to może za jakiś czas Unia Europejska, przede wszystkim Stany Zjednoczone, wypracują bardziej zdecydowane stanowisko wobec Moskwy. Zresztą w tym gruzińskim optymizmie cały czas podsyca, podsycają tutejsze media, także sam prezydent Saakaszwili, który powiedział, że to jest walka nie tylko o niepodległość Gruzji, ale walka o pokój na całym świecie.
Jeśli Putin chciał rozszerzyć rosyjskie imperium, to to imperium zostanie zatrzymane przez krąg europejskich narodów, które nie pozwolą na zabijanie wolności i mordowanie narodów, które nie pozwolą, żeby to wzięło górę w żadnym z europejskich państw.
Dziś tak na ulicę Tbilisi, jak i większości gruzińskich miast, wyszło ponad milion ludzi. Przyszli, by protestować, pokazać całemu światu swoją gruzińską jedność. Co ciekawe, przyszli zwolennicy i przeciwnicy prezydenta Saakaszwilego. Opozycja mówi wprost, prezydenta będziemy rozliczać dopiero wtedy, gdy wyjedzie stąd ostatni rosyjski żołnierz. A tak od dzisiaj już co roku pierwszego września będzie świętem gruzińskiej jedności.
Z Tbilisi Dariusz Bohatkiewicz, dziękuję bardzo za tę relację. My teraz zmieniamy temat. Teraz Ameryka, która dziś nie myśli o Gruzji, zapomniała nawet o nadchodzących wyborach, a wszystko przez huragan Gustaw, który już zaczął pustoszyć wybrzeże Luizjany i Nowy Orlean. Miasto, które trzy lata po Katrinie wciąż jeszcze do końca do siebie nie doszło. Ludzie spodziewają się najgorszego. Na miejscu jest Piotr Kraśko. Piotrze, powiedz, jak wygląda sytuacja? Wiem, że całe miasto tym razem zostało ewakuowane, ale czy mieszkańcy Nowego Orleanu będą mieli do czego wracać?
No właśnie, niestety wszystko to wygląda zbyt podobnie do tego, co widzieliśmy tu wtedy, kiedy uderzyła Katrina. Wszystkie lotniska wokół Nowego Orleanu były już zamknięte. Żeby się tu dostać, musieliśmy polecieć do Birmingham w stanie Alabama, a to sześćset kilometrów od Nowego Orleanu. Korek miał pięćset kilometrów na trzypasmowej autostradzie. Samochody stały zderzak w zderzak. Wszyscy uciekali z południa na północ. Na naszej trasie zobaczyliśmy może trzy cztery samochody. W tej chwili Nowy Orlean to rzeczywiście wymarłe miasto. Uciekły stąd niemal dwa miliony mieszkańców. Tutaj obowiązuje godzina policyjna. Tak naprawdę na ulicach widać tylko samochody policji właśnie, a w tej chwili pojawiły się także samochody Gwardii Narodowej. Prędkość wiatru w porywach dochodzi do stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wiatr, ulewa jest tak potężna, że woda dochodzi już Do szczytu wałów. Nawet jeżeli wiatr osłabnie, ale wciąż będzie lać, to to miasto znowu może być zalane przez wodę. Rok temu rozmawialiśmy z jednym z polskich inżynierów, jaki pracował przy odbudowie wałów, i on przyznał, że Amerykanie zazwyczaj są optymistami, ale jego zdanie, prawda jest taka, że te wały może wytrzymają huragan kategorii pierwszej, ale nie drugiej, takim jakim jest teraz Gustaw. Na szczęście to jest czwarty huragan, który widzimy z bliska po Katrinie, Ricie, Wilmie i nie jest on jednak tak potężny jak poprzednie. Wydaje się, że to nie jest huragan stulecia, tak jak tego obawia się burmistrz Nowego Orleanu. Jeszcze wczoraj kilkaset tysięcy mieszkańców Nowego Orleanu stało w kilkusetkilometrowych korkach. Kierunek ucieczki był niemal dowolny. Wschód, zachód, północ, byle nie na południe, jak najdalej od oceanu.
Jeśli nas słyszycie czy oglądacie i jeszcze nie wyjechaliście, proszę zróbcie to. Zostało jeszcze parę godzin, jeszcze można wyjechać bezpiecznie. To poważny sztorm.
Trzy lata temu, uciekając przed Katriną, ci ludzie spędzili wiele miesięcy w przytułkach i schroniskach. Teraz czeka ich to raz jeszcze, ale nie wszyscy mieli tyle szczęścia, by znaleźć miejsce.
Powiedzieli nam, że nas nie przyjmą, bo nie mają miejsc. Chcieli nas skierować gdzieś indziej, ale my nie znamy innego miejsca. Nie wiemy, gdzie mamy iść.
Nowy Orlean to teraz miasto widmo. Z dwóch milionów mieszkańców zostało dziesięć tysięcy. Ci, którzy zostali, niewiele wiedzą o tym, co się dzieje.
Jesteśmy wystarczająco bezpieczni w naszym dwupoziomowym domu. Myślę, że przetrwamy to. Jak się zacznie, urządzimy sobie huraganową imprezę. Będziemy popijać koktajle.
Niektórzy zostają, bo boją się, że raz jeszcze stanie się to, co w czasie Katriny. To, czego nie zniszczył huragan, po prostu rozkradziono. Gangi robiły to, co chciały przez wiele tygodni.
Wolą zakupić broń, bo pamiętają, co było za ostatnim razem. Tym razem chcą się bronić. Przychodzą do mnie ludzie, którzy nigdy wcześniej nie mieli broni.
W mieście jest teraz więcej Gwardii Narodowej i policji niż mieszkańców.
Pamiętam, jak byłem w Iraku i oglądałem telewizję. Chcieliśmy wracać. Czuliśmy się beznadziejnie. Cieszymy się, że tym razem możemy pomóc.
Część dróg zawalona już jest przez drzewa, ale to jeszcze nic w porównaniu z Katriną. Kolejne godziny przesądzą o tym, czy Gustaw być może już dobije to miasto, czy tym razem żywioł je jeszcze oszczędzi. Piotr Kraśko, Wiadomości, Nowy Orlean.
My wracamy do kraju. Westerplatte ma znów wyglądać tak jak przed wojną. W sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę jej wybuchu premier Donald Tusk zapowiedział odbudowę polskiej strażnicy wojskowej, która stała się pierwszym celem ataku hitlerowców na Polskę. W tym miejscu w przyszłości powstanie Muzeum Westerplatte jako część Wielkiego Muzeum drugiej wojny Światowej.
Chcielibyśmy, aby na trwałe już Westerplatte, pomnik, a w niedalekiej przyszłości muzeum i cały ten, cała ta przestrzeń przypominały wszystkim o tym, jak wyglądała prawda o tamtym czasie.
Za rok Westerplatte ma być centrum światowych obchodów siedemdziesiątej rocznicy wybuchu wojny. Przewodniczącym Komitetu Honorowego, który ma przygotować tę uroczystość, został Władysław Bartoszewski.
Oby nie było sporów wokół Muzeum drugiej Wojny Światowej, choć pewności nie ma, bo w Polsce tam, gdzie pojawia się hasło historia, pojawia się zwykle też awantura. Widzieliśmy to wczoraj podczas wczorajszych obchodów rocznicy podpisania porozumień sierpniowych. Gwizdy i buczenie towarzyszyły wyczytywaniu przez Lecha Kaczyńskiego nazwiska Bogdana Borusewicza. Sam prezydent, długo wspominając sierpniowe strajki, ani słowem nie wspomniał o ich głównym bohaterze, Lechu Wałęsie. O polsko-polskiej wojnie, o przeszłość Marcin Szczepański.
Gdański pomnik stoczniowców, symbol sprzeciwu i jedności w walce z komunizmem. Nawet w świętym dla ludzi Solidarności miejscu nie wszyscy chcieli wczoraj uszanować jej etos.
Jest jako marszałek Senatu obecny Bogdan Borusewicz, jeden z głównych animatorów. Cicho, szanowni państwie, bez niego nie byłoby tego strajku.
To była szybka reakcja prezydenta ponad podziałami, bo Borusewicz to dziś człowiek Platformy, z którą prezydent i PiS nie do końca zgadzają się w ocenie najnowszej historii. Marszałek Senatu daleki był jednak od zaognienia sytuacji.
Część osób, które tworzą taką sektę przy Świętej Brygidzie, zachowała się nieodpowiednio.
Nie wszyscy potrafią przejść obok tego obojętnie.
To jest objaw tej samej bolszewizacji w myśleniu. Jedna partia, jedno kierownictwo, jedna dyrektywa. Podnieś rękę, to ja wyję. A o co wyjesz, wyjcu?
Nie tylko to podczas uroczystości z okazji rocznicy porozumień sierpniowych mogło zastanawiać. Przed bramą stoczni nie padło nazwisko Lecha Wałęsy. Wyłamał się jedynie prezydent Gdańska Paweł Adamowicz.
Z szacunkiem odnośmy się do twórców sierpnia osiemdziesiątego. I do Lecha Wałęsy, i do Andrzeja Gwiazdy, i do Bogdana Borusewicza. Robicie wstyd Solidarności.
Nie jest wstydem mieć inne zdanie, nawet w ocenie historii, mówią eksperci. Ważniejsze jest jednak szukanie tego, co nas łączy.
Każdy z nas ma swoje wady. Ja mam wady, ty masz wady, ale patrzmy też, że mamy jakieś zalety, plusy i przede wszystkim mamy wspólny interes, żeby nam się zaczęło fajnie układać i kontynuować to, co zbudowaliśmy.
Jak budować, skoro nie wszyscy do tego są gotowi?
Na następne rocznice ja przyprowadzę swoich i przegonię te czarownice, żeby byli pewni. Już dzisiaj im to obiecuję.
Na wojnę były prezydent się nie szykuje, ale wolał samotnie oddać hołd stoczniowcom, bo jak twierdził, nie może siedzieć obok ludzi, którzy kradną zwycięstwo.
Kiedy Lech Wałęsa mówi, że chcą mu ukraść zwycięstwo, to mówi o tym, że on jest jednoosobowym właścicielem tego zwycięstwa. Nie, on jest najważniejszym symbolem tego zwycięstwa, ale to nie jest niczyja własność prywatna.
Patrząc na te spory, historyk Norman Davies pytany, czy podjąłby się napisania historii Solidarności, mówi.
Nie, to dla mnie to jest za trudne.
I nie kryje, że całe to zamieszanie nic dobrego nie czyni.
Kłótnie są chyba w każdej dobrej rodzinie, w każdym kraju, tylko y, ostatnio w, w Polsce jest, y, nie wiem, fala, okres, sezon awantur, które są nie, nie na miejscu.
Kiedyś była jedna Solidarność. Dziś każdy z nich chce mieć własną. Bohaterowie tamtych dni zamiast budować wspólną legendę Solidarności rozmieniają się na drobne, co niestety nie służy i im, i idei Solidarności. Marcin Szczepański, Wiadomości.
Dzisiaj po wakacyjnej przerwie na antenę dwójki o dwudziestej pierwszej czterdzieści wraca program Tomasz Lis na żywo. Połączmy się ze studiem na Woronicza. Powiedz, co i kto dzisiaj w programie.
Dzień dobry. Dziś głównym tematem programu będzie nowa wojna na górze w naszej polityce. Jej ślady widzieliśmy przed sekundą w materiale. Moimi gośćmi będą były prezydent Lech Wałęsa i były prezydent Aleksander Kwaśniewski. Zaraz potem starcie z jednej strony Jacka Kurskiego i Joachima Brudzińskiego, z drugiej Julii Pitery i Andrzeja Olechowskiego. Poza tym pokażemy pewnego lwa i wyjaśnimy, dlaczego warto go było pokazać. Zaczynamy o dwudziestej pierwszej czterdzieści, powtarzam, o dwudziestej pierwszej czterdzieści w telewizyjnej dwójce. Serdecznie Państwa zapraszam.
Tomasz Lis, dziękuję bardzo, a my zobaczmy, co jeszcze dzisiaj w wiadomościach. Szkoła dla herlawych
Z grupy piętnastu osób do wody wchodzi na zajęcia jedna, ewentualnie dwie osoby.
i życie po Sejmie.
Czy lepiej zwracać się do pana, panie redaktorze, czy panie pośle?
Do mnie najlepiej zawsze tak samo, panie Jan.
Bez mundurków, ale za to z dodatkowym angielskim uczniowie w całej Polsce rozpoczęli kolejny rok szkolny. Są zmiany, ale jedno się nie zmienia. Z badań wynika, że prawie trzydzieści procent uczniów, tak jak w latach poprzednich, tak, tak i w tym roku unikać będzie lekcji wychowania fizycznego. O tym, że brak gimnastyki skrzywia nie tylko kręgosłup, ale i charakter. Leszek Krawczyk.
Na W F, na U E F A można chodzić, grać w piłkę.
Tak pierwsze dni w szkole wyobrażają sobie Max i Krzysztof. W ich przypadku lekcje wychowania fizycznego zajmują eksponowane miejsce, ale takie podejście to dziś wyjątek.
Język polski, informatyka.
Zajęcia z W F u zwykle znajdują się na końcu tej listy. Bo choć boiska i sale gimnastyczne były dzisiaj pełne, to nauczyciele W F u nie mają złudzeń.
To już, już mamy, już mamy problem, nie?
Wielu uczniów na pierwsze zajęcia pojawi się ze zwolnieniami lekarskimi.
Tacy uczniowie zazwyczaj obserwują lekcję, jaka jest prowadzona, nie mogą być zwolnieni z lekcji, puszczani na poza teren szkoły, ponieważ my odpowiadamy za nich.
Z badań, jakie przeprowadza Instytut Matki i Dziecka, wynika, że z długoterminowych zwolnień lekarskich korzysta co roku jedna trzecia gimnazjalistów.
Dwóch osób nie ma w ogóle w szkole, bo z różnych powodów. Trzy osoby, mówię o dziewczętach, są niedysponowane. Dwie osoby przyniosły zwolnienia od rodziców, bo mają takie prawo. Jedna dziewczyna się spóźni, jedna ma brak stroju i z grupy piętnastu osób do wody wchodzi na zajęcia jedna, ewentualnie dwie osoby.
Efekty? Lekarze alarmują, co trzeci uczeń w Polsce ma wady postawy i problemy z kręgosłupem. Wzrasta ilość zachorowań na cukrzycę, a ponad trzynaście procent nastolatków ma problemy z nadwagą.
Nasze badania wykazały, że na przykład Otyli gimnazjaliści dwa razy częściej posiadają te zwolnienia z zajęć W F u. Czy jest to spowodowane tylko stanem zdrowia gorszym? Trudno powiedzieć.
Często otyłe nastolatki zwyczajnie wstydzą się pokazać na W F-ie, ale przecież nawet ponadprzeciętne gabaryty mogą stanowić atut. Czego najlepszym przykładem jest Tomasz Majewski, złoty medalista z Pekinu. To, co dał mu sport, wymienia jednym tchem.
Odpowiedzialność, samodzielność, takie poszanowanie elementarne pracy, uczy systematyczności i, i pewnej pokory dla, dla, dla pracy innych, dla swojej pracy.
I choć nie każdy musi od razu zostać mistrzem olimpijskim, to często to, co decyduje o sukcesie w sporcie, pomaga osiągnąć sukces w życiu. Leszek Krawczyk, Wiadomości.
To już drugi taki apel w Polsce. Hieronim Sadłowski ze wsi Kuszeto w Wielkopolsce idzie w ślady Janusza Świtaja i prosi, a właściwie błaga o eutanazję. Od trzydziestu lat jest sparaliżowany i mówi, chce umrzeć. Prawo, mówi, musi żyć. Czy to wołanie o godną śmierć, czy raczej prośba o godne życie? O tym Elżbieta Byszewska.
Sam potrzebuje pomocy, ale musi też pomóc. osiemdziesięciosiedmioletnia matka jest chora na Parkinsona. Brat i bratowa też chorują.
Nie idzie już dalej w tym stanie ciągnąć tego życia.
Jeszcze dwa lata temu mógł jeździć na wózku inwalidzkim.
To jak sobie wyobrazić takie życie?
Teraz odleżyny na nogach ma już takie, że lekarze nie są w stanie pomóc.
Że ja to wytrzymałem, nawet to sam siebie dziwię. Tyle lat wytrzymać, to nie jest miesiąc, rok czy dwa, to jest trzydzieści lat.
Mówi, że nie chce być już ciężarem dla rodziny, chce eutanazji. O napisanie listu do prezydenta poprosił swoją dawną znajomą, dziś radną.
Nie mogę pozwolić na to, żeby umarł. I nigdy nie napisałabym listu tego z prośbą o eutanazję. On musi żyć i zrobię wszystko, żeby tak było.
Sąsiedzi są poruszeni.
Już jest naprawdę, że jest zmęczony tym wszystkim, no i no, dał się na taki krok, jak, jak uważa, nie?
Moje prywatne zdanie to e, życie tym, co daje, tym odbiera, nie?
Jak ciężkie jest życie tak chorego, wie najlepiej Janusz Świtaj, sparaliżowany od piętnastu lat. Ale on też wie najlepiej, że dobrzy ludzie mogą zdziałać cuda.
On też prosił o takie prawo do przestania, zaprzestania uporczywej terapii. A teraz mówi, że nadal by chciał, żeby takie prawo istniało, ale on by z tego nigdy już nie skorzystał. Dlatego, że on w tej chwili jest królem życia.
Anna Dymna jest przekonana, że można pomóc każdemu, trzeba tylko go dostrzec. Trzydziestoletnia Agnieszka, wybudzona po roku ze śpiączki jeszcze przed dwoma tygodniami, nie reagowała na nic. Dziś jest w szpitalu, ma fachową opiekę, a po naszym programie znaleźli się pomocni ludzie z całej Polski i Agnieszka znów zaczęła się uśmiechać.
Uśmiecha się, jest pozytywnie nastawiona, ma zdecydowanie lepszy humor.
Brat pana Hieronima, który poprosił o eutanazję, ma nadzieję, że zmieni on zdanie.
Myślę, że do tego nie dojdzie.
Elżbieta Byszewska, Wiadomości.
Był jednym z najbardziej wyrazistych posłów, niedoszłym premierem z Krakowa. Teraz po niecałym roku bycia mężem swojej żony Jan Rokita wraca w okolice polityki. Tym razem nie będzie jej jednak współtworzył, a opisywał jako publicysta jednej z gazet. O tym, że ciągnie wilka do lasu, Joanna Wajda.
Jan Rokita do września dwa tysiące siódmego polityk, poseł P O. Jan Rokita od września dwa tysiące ósmego publicysta dziennika.
Do mnie najlepiej zawsze tak samo, panie Janie.
A zatem pan Jan wraca do polityki jako publicysta.
Pisanie o polityce jest jakąś formą także uczestnictwa w życiu politycznym. To nie ulega najmniejszej wątpliwości, bo polityka składa się ze słowa i z czynu. Prawda? Ja chcę się ograniczyć do słowa, czyn na razie zostawić na boku. Na razie.
Bo przecież w polityce nigdy nie mówi się nigdy.
Jego powrót do polityki jest bardziej prawdopodobny, niż gdyby zniknął na długie lata i zajmował się gospodarstwem domowym.
Jan Rokita bez wątpienia jest politycznym zwierzęciem.
Tak jak wilka ciągnie do lasu, to polityka ciągnie do polityki.
Niezwykłe wszystko, ale ciekawe.
Jan Rokita wielką popularność zyskał w komisji badającej aferę Lwa Rywina. W dwa tysiące piątym roku miał być nawet premierem z Krakowa. Odszedł z polityki rok temu, gdy jego żona została doradczynią prezydenta Lecha Kaczyńskiego i potem zdecydowała się startować w przedterminowych wyborach z list PiSu.
Na pewno będzie mi brakować tego, żeby móc odnosić się do rzeczywistości na Państwa ekranie.
Pozostał członkiem Platformy, choć zawsze był w niej solistą i nie zbudował silnej drużyny.
Ja jestem incognito.
Jedno pytanie tylko. Jedno pytanie o Jana Rokitę.
Nie, nie. No.
Kierownictwo partii stroni od komentarzy na temat nowego zajęcia Jana Rokity, choć są wyjątki.
Dzisiaj mówi, że on jest jakimś komentatorem politycznym, że nie chce być politykiem. No jego sprawa, no, połapać się w tym wszystkim trudno i mogę zacytować jednego z klasyków. Dziwne w panu materii pomieszanie, panie Janie.
Mieszane uczucia z pewnością wiążą się z krytyką, jaką już dziś w gazecie Jan Rokita znany z ciętych ripost zaserwował między innymi wicemarszałkowi Sejmu.
Symbolami debaty politycznej stali się panowie Stefan Niesiołowski i Jacek Kurski. To jest krytyczne pod pana adresem.
No oczywiście, to jest złośliwe.
Drugi z recenzowanych polityków, Jacek Kurski, jedną miarą mierzy i Jana Rokitę, i Kazimierza Marcinkiewicza. Były premier z PiS, choć z dala od polityki, co jakiś czas o sobie przypomina na łamach gazet. Marcinkiewicz ma na przykład nadzieję, że ani PiS, ani Lech Kaczyński nie wygrają wyborów.
To są politycy z krwi i kości, oni chcą wrócić do polityki. Widzą, że tworzy się nisza, to znaczy, że jest grupa elektoratu, która już ma dosyć Platformy, a jeszcze jest zrażona do PiSu.
A jak obecną politykę ocenia Jan Rokita?
Mam wrażenie, że w tym konflikcie, który w Polsce się odbywa, po obu stronach są takie obozy talibów, które nawzajem między sobą, nawzajem o sobie wypowiadają jakieś strasznie dziwaczne, ekstremistyczne sądy.
Jan Rokita wziął na siebie rolę komentatora wydarzeń politycznych, ale niewykluczone, że przez to sam znajdzie się w centrum tych wydarzeń. Joanna Wajda, Wiadomości.
Kończymy wiadomości. Ja zapraszam Państwa do nas jutro, jak zwykle o dziewiętnastej trzydzieści. Tymczasem życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia do jutra.